Jeśli jako partnerka zastanawiałaś się, dlaczego twój facet tak tęsknie spogląda na piłkę nożną, dlaczego z takim westchnieniem wspomina wojsko, jeśli w nim oczywiście był, albo po prostu lgnie do czasem nieco infantylnych męskich gier i zabaw zespołowych, od prostych wypadów na ryby przez żagle po dowolny sport, no to mam dla ciebie dzisiaj sporo do przemyślenia. Jeśli jesteś facetem i uwielbiasz tego typu rzeczy i czasem żartujesz sobie ponuro, że po ślubie, no to się życie kończy, no to mam dla ciebie nie najlepsze wiadomości, ale też ważną poradę, która może to odczucie zmienić. W szczególności jeśli trafiłeś na internetową manosferę. No więc jaki jest nieoczywisty powód, dlaczego faceci tak lgną do rywalizacji, romantyzują stare dobre czasy i uważają, że ślub przekreśla dalsze życie? Lecimy. Dzisiaj będziemy mówili o zmianach, a nic nie przeszkadza tak w pozytywnych przemianach jak sukcesywne odwlekanie. Jeśli chcesz, żebym ci pomógł w działaniu, zobacz w linku w opisie pakiety mojego kursu i książki Pożegnaj prokrastynację w czasowo mocno obniżonych cenach. Polecam. Podzieliłem dzisiejszy film na 5 ważnych idei, z czego na końcu pokazuję, jak pozostałe 4 idee wykorzystuje toksyczna manosfera internetowa. Pierwsza idea. Chwalenie robi z facetów gejów. Tak, usłyszałeś dobrze. Chwalenie innego faceta od razu stwarza ryzyko, że nasza relacja będzie postrzegana w towarzystwie jako zbyt bliska, wręcz romantyczna. Facet więc nie może chwalić drugiego faceta. To prawie tak samo, jakby go smyrał po tyłku. I choć trochę to przerysowuję, to do tej pory w wielu miejscach i środowiskach dominuje model męskości takiego męskiego mężczyzny, co nie jest żadną pipą w rurkach. Nie jest mazgajem, jest twardy, broni swoich kobiet, podnosi się z przeciwności, a każdy, kto jest słaby, albo jest wyzywany od pedałów, albo od żeńskich genitaliów. Na szczęście nie wszędzie tak jest. Młode pokolenia są częściowo przynajmniej wolne od tego guza wychowawczego, bo inaczej tego nazwać nie można. Założę się jednak o grubą kasę, że nie ma faceta, który to teraz ogląda czy słucha, który nie doświadczył takiego toksycznego wzorca męskości, czy bezpośrednio w swoim towarzystwie, czy sam był częścią tej dziwnej mieszanki niepewności, lęków i agresywnego ich wypierania. Ten model prowadził do wielu różnych dziwnych i szkodliwych konsekwencji w dorosłym życiu, na przykład tego, że zawsze facet musi coś sobie innym udowodnić, albo że jeśli nie wygrywam, to przegrywam. Do tych podejść jeszcze za chwilę wrócę, ale najpierw trochę sobie pomarudźmy. Druga idea. System wsparcia psychicznego mężczyzn kompletnie zasysa. Jak to się łączy jedno z drugim? Weźmy sobie trochę powierzchownie i po łebkach przeanalizujmy, jakie opcje ma kobieta, gdy napotka w życiu jakiś większy kryzys życiowy. Kobieta może i często to robi, gdy jest ciężko.
Wyżalić się swoim koleżankom, nawet tym dalszym i może na nich polegać. Porozmawiać z rodzicami i rodziną, którzy są przywyknięci do różnych trudnych sytuacji. Zorganizować sobie kółko wsparcia. Zmienić bardzo wiele w swoim wyglądzie, nowy make-up, włosy, nowe ciuchy i tak dalej. Łatwo znaleźć dobre rekomendacje dla profesjonalnego wsparcia psychicznego w swoim najbliższym otoczeniu. W końcu wiele koleżanek już korzystało. No a jeśli ma partnera, to może często na nim polegać, okazać słabość. No i dać sobie przestrzeń do przeżycia kryzysu. Okej, to tak pokrótce, z czego najważniejsze jest to, że kobiety często mogą całkiem nieźle polegać na innych kobietach, nawet w takich dość intymnych sprawach, bez oceniania, bez żadnych głupstw, bez dopowiedzeń czy wstydu. Teoretycznie faceci też mogą próbować robić te wszystkie rzeczy, ale skoro mówimy o stereotypach, to stereotypowy facet w dobie swojego kryzysu będzie miał możliwość zapuszczenia brody lub włosów, sięgnięcie po używki lub alkohol i zapierdzielać i zacisnąć poślady, no bo nie ma, że boli. Nic facetowi nie broni robić tego wszystkiego, co kobiety, ale problemy psychiczne i słabość okazywana przez mężczyzn to nadal olbrzymie tabu. Dlatego system wsparcia mężczyzn kompletnie zasysa, bo zobaczenie dwóch trzeźwych facetów otwarcie komplementujących siebie, chwalących swoje osiągnięcia albo choćby drobnostki, okazujących sobie otwarcie sympatię, to jak zobaczenie prawdy w wieczornych wiadomościach TVP po 2015 roku. Może i gdzieś się wydarzyło, ale w tym czasie akurat kichnąłeś i tak to przegapiłeś. Pod tym względem, jak połączymy punkty pierwszy i drugi, to otrzymamy obraz mężczyzny, który jest wygłodniały komplementów, spragniony docenienia, pozostawiony w takiej idiotycznej pułapce toksycznego stereotypu, w której z jednej strony jesteś męskim mężczyzną, masz się nie mazać, wziąć za siebie, masz bronić bliskich, twoja wartość jest mierzona w twoim przychodzie i oczywiście zaradności, że jeśli nie wygrywa, no to facet przegrywa, a tylko ludzie chorzy chodzą do lekarza, a chorzy psychicznie do psychologa. Z drugiej strony jesteś zagubiony, bo nie wiesz nawet, po co to robisz, a każdy kryzys jak przechodzisz, nie znajduje żadnego ujścia, dławisz go w sobie. Gorzej, jeśli masz swoją partnerkę, która też jest przesiąknięta takim toksycznym męskim wzorcem wychowawczym. Wtedy i ona będzie w ramach wsparcia kopała cię w tyłek, mówiąc, co to za facet, co się za robotę nie może wziąć, ogarnij się. Facet ma robić i nie narzekać, inaczej to nie facet, narzekanie jest dla bab. No i jest to taki do bani stereotyp. Ale mamy trzecią ideę. Dlatego właśnie sport i rywalizacja zespołowa. Dlatego właśnie faceci tak hurtowo lgną do sportów, aktywności zespołowych, bo tylko i tylko wtedy tabu wsparcia, docenienia, dosłownego przytulenia, poklepania po plecach i okazywania żywych emocji innych niż złość i wzburzenie jest zniesione. Tego tabu tam nie ma. Dlatego właśnie faceci potrafią z utęsknieniem romantyzować czas spędzony w wojsku, czas spędzony ze swoimi kumplami, robiąc wtedy głupstwa, czas spędzony na piłce nożnej, bo to dla wielu z nich były jedyne momenty, gdzie można było otrzymać realne wsparcie, poczuć realną współpracę i okazać przynajmniej odrobinę prawdziwych uczuć, odrobinę wsparcia, intymności i czułości. Tego typu działania to protezy realnych emocji, które im idziemy w dorosłość, tym są rzadsze, a typowy stereotyp facet bardziej wyizolowany, bardziej samotny. I teraz czwarta idea. Dlatego ślub oznacza koniec życia. To wszystko ma jakąś logiczną całość. Facet w związku znika z kręgu swoich kolegów, jest dla niego znacznie mniej dostępny, a posiadanie żony jest już obarczone potężnym bagażem dowcipów czy memów, które mają taki słodko-gorzki posmak. No bo czy dla kobiety zabawne jest, jak jej misio żartuje sobie na Facebooku, wrzucając obrazki typu game over? Ze wszystkich możliwych powodów, dla których faceci sobie żartują, że kończy się ich życie romantyczne, podrywanie na szalonych imprezach i zaczynają wtedy obowiązki, jeden powód jest taki, o którym nikt nie mówił. Po małżeństwie często zwiększa się izolacja mężczyzn od jakiejkolwiek strefy wsparcia, nawet tej sportowej czy zespołowej protezy, jaką do tej pory mieli. Nie wszystkie kobiety to rozumieją, a już na pewno nie te wyznające toksyczne wzorce męskości, z pogardą traktujące wszelkie odstępstwa i całą słabość mężczyzn. No i piąta idea. Jest jeszcze jedna pułapka. Toksyczna manosfera. Zdrowie psychiczne i system wsparcia dla mężczyzn są na niskim poziomie. Umówmy się, to jest obiektywny fakt. Wszystko to ratują pewne protezy zachowań, czasem wspierające i dobre partnerki. Nie wszyscy na szczęście mężczyźni są tak wychowani, nadal jednak tabu jest olbrzymie, a izolacja mężczyzn jest poważnym problemem. Problemem, który jest dzięki mediom społecznościowym bardzo mocno podsycany i kapitalizowany przez super toksyczne jednostki. Mówię o toksycznej manosferze internetowej, która doskonale diagnozuje wiele problemów. Świetnie je widzi. Izolację mężczyzn, mówi o licznych problemach, o niewrażliwości kobiet, toksycznych stereotypach, podsycając w facetach gniew i rozczarowanie tym, co do tej pory doświadczyli. Tylko na kanwie tego podsyconego gniewu takie ruchy nie budują nic, oprócz takiego kręgu nienawiści skierowanego głównie w stronę kobiet. Dosłownie w nurtach Red Pill i pokrewnych, w których bardzo łatwo zatracić się w sieci, można bardzo szybko wyrobić sobie zdanie o tym, kto za tą sytuację odpowiada, kto jest winien twoich nieszczęść i w czyją stronę należy skierować swoją złość i podejrzliwość. Stać się wręcz profesjonalną ofiarą.
Efekt takiego trochę, nazwałbym to prania mózgu, bo umówmy się, że facet izolowany i skrzywdzony jest łatwy do manipulacji i podburzenia, jest taki, że mamy całe rzesze facetów obwiniające kobiety o dosłownie wszystko. Startując z słusznego zauważenia niektórych problemów, słusznych diagnoz, przechodzi się do impulsywnych, agresywnych pomrukiwań, wypierania, wskazywania palcami, kto jest winny i zamykaniu się w kolejnej bańce. Paradoksalnie ruchy, które w swoim ideowym apelu proponują w cudzysłowie poznanie prawdy o rzeczywistości, a takimi są na przykład te red pile i inne pile, po krótkiej ekspozycji demo, wersji demo, trafnej diagnozie, wpakują cię w jeszcze większą fikcję kosmicznej wojny między dobrem, złem, kobietą i mężczyzną, lewactwem i normalnością. Tak działają wszystkie ruchy parareligijne i sekty, kapitalizują gniew do bardzo silnych, radykalnych przekonań. Z tą jedną różnicą, że trendy typu Red Pill nie mają jednolitego celu i agendy, są po prostu rozproszone, ale dzięki social media masz je wszystkie za kliknięciem palca. Toksyczna manosfera, choć czasem dobrze dostrzega problem, to zamiast go rozwiązywać, podpala jeszcze bardziej i na tym oburzeniu syci się i rośnie w siłę, nie rozwiązując realnych problemów toksycznych stereotypów męskości, które po prostu można zmieniać zarówno w swoim życiu, jak i w kolejnych pokoleniach. Dać sobie odrobinę ciepła, nie bać się łamać tabu, okazywania wsparcia, sympatii, powiedzenia czegoś miłego do swojego przyjaciela, nie bójmy się tego słowa, nie kolegi, do swojego przyjaciela. Nie wypierać wszystkiego agresją i wulgarnością. Jeśli ty jako mężczyzna nie sprzeciwisz się aktywnie tym stereotypom w sobie najpierw, to możesz przez nie wpakować się kiedyś w paskudne problemy, no i zostaniesz sam. Nie ma nic bardziej niebezpiecznego dla mężczyzny niż pozostanie samemu w kryzysie. A to w tym momencie dla obecnych 30-40-latków jest niestety dominujący sposób radzenia sobie z kryzysami. Pozostanie samemu, wzruszenie ramionami i ruszenie dalej z zaciśniętymi zębami. Więc życzę ci zmiany, takiej na lepsze. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.